Indyka dobrze nacieramy solą zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Pod skórę wkładamy klarowane masło. Dzięki temu mięso będzie soczyste. W międzyczasie miksujemy kostkę masła z cukrem i solą. Do tego dodajemy 6 żółtek. Do tak ubitej masy dokładamy chałkę. Najpierw tę namoczoną wcześniej w słodkiej śmietanie 36, a następnie tę suchą pokrojoną w kostkę. Dorzucamy także orzechy włoskie oraz gotowane w winie sherry rodzynki. Doprawiamy solą i pieprzem. Dodajemy także ubite białka i powoli mieszamy. Powstałą masą faszerujemy indyka. Otwór spinamy wykałaczkami, a nogi związujemy. Danie wkładamy do brytwanny. Na wierzch dodajemy jeszcze trochę klarowanego masła, doprawiamy solą i pieprzem, a także polewamy sherry. Indyka pieczemy przez około 2 godziny. Przez pierwsze 10 minut w 220 stopniach, następne 30 minut w 180, a później w stałej temperaturze 160 stopni. Danie podajemy z karmelizowanymi gruszkami, które przygotowujemy w następujący sposób. Zaczynamy od rozpuszczenia dużej ilości cukru w winie sherry. Następnie dodajemy syrop klonowy i sok z cytryny. Do tego wrzucamy obrane gruszki. Po chwili dokładamy odrobinę masła. Owoce karmelizujemy przez kilka minut.